Włączamy już normalne celowanie i lecimy. Dziękuję Mortarios. Jeszcze raz dzięki, dzięki. Dobra. Kurde. Dobra. Muszę sobie czułość zwiększyć, bo... No to tamte tego dam. Muszę jeszcze sobie czułość zwiększyć. <laughs> No tak. Czekaj, czy ja mam dobrą pozycję? Tutaj nasi coś strzelają. Tutaj jest mój. Tu coś się dzieje. Tutaj jakiś... Ej, tutaj coś trafił ktoś. Tutaj coś... Tu poleciał strzał w ten krzak i to weszło. Ale kurna. Nie wiem, czy budynek mi nie zasłania. Chyba jest dość spokojna bitwa. Ja jestem... Ja sobie stoję, dobra, jest git. Szukamy czołgów! <laughs> Operacja znaleźć czołg! Kurna, no. Coś poleciało. Tutaj są nasi. Cześć! Macie idiotę na arcie! Tutaj bym sobie skupił celownik może. Tutaj potencjalnie coś może zobaczymy. Tutaj mi się wydaje, że jest szansa. Coś się... Wydaje mi się, że... Mam skupiony celownik w miarę. Wow! Ciekawe za ile? A! Dobrze! Jest pozytywnie! Mamy, coś tam zrobiłem. Coś siadło. Ale to nie było takie łatwe, ale coś jest. A on tam pewnie będzie stał dalej za tym budynkiem. Zobaczmy tutaj coś. Tutaj coś się dzieje. Czy tu się coś dzieje? Jakieś strzały słyszę, ale nic nie widzę. Przodowałem. Dobra, przeładowane.
Bitwa jest chyba spokojna. Tak mi się wydaje, że bitwa jest taka typowa kamperska. O, coś tutaj... Jest, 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 czekaj. Nie wiem, ile czasu skupiam celownik. O, szkurna, nie. <laughs> W budynek. <laughs> No, tak. Przeliczyłem się. Muszę się przestawić chyba. Tak mi się wydaje. No, źle to obliczyłem, że tutaj kościół jest jeszcze. No, niestety. No. Chyba oni w ogóle kontrują, tak mi się wydaje. Tutaj... Czy ty, on chyba... To jest chyba wróg. Skupiam. No co jest? To przecież nie strzeliłem nawet! Mendo jedna, no przecież chciałem strzelić. Nawet nie strzeliłem, no taka okazja. Ej, to jest nasz czy wróg? O, jest coś! Czekaj, zniknął. Samolot, o to chyba wróg. No. Tutaj nic nie... Tu coś jest. Lewandowski tyłem. Chyba weszło! Powinno coś tam wejść. No, jeżeli się nie ruszył, to coś tam może dostać. Ale ciężko to idzie, ciężko to idzie. No, zdecydowanie nie jest lekko. Ej, ten type. Ja nie wiem, czy ja mam przestrzał. Myślicie, że ja mam przestrzał? Mi się wydaje, że ten budynek mi zasłania. Wydaje mi się, że mimo wszystko tutaj... Nie wiem. Wygląda to tak, jakby mi chyba zasłaniał. Uszanowanko, cześć Darecki. Tutaj przestrzału nie ma. Na środku bicia na nic nie ma. Nie ma tutaj nic. Nic, nic się... Ciężkie wyzwanie. Tutaj ktoś jedzie, a to chyba mój. Ej, no to nie może być raczej rywal. Ej. To jest wróg? Czy mój? Ej, to jest mój czy wróg? Chyba mój.
Chyba mój. <laughs> Chyba mój jest. No tutaj jest mój, to chyba... To też jest chyba mój. Ale patologia. Tak bym strzelił swojego, sobie pomyśli, no porąbany, kurno, nie odróżnia czerwonego od zielonego, no. Nie, no to są moi chyba, tak? To są... Ciekawe, jaki jest wynik bitwy, to jest... Tak mi się wydaje. Tu nic nie widzę. Tutaj... Co? Ktoś jest blisko chyba. Ej, ktoś jest chyba blisko. Coś... Bo był dźwięk taki niepokojący. Nie wiem. Przysięgam, nie wiem. Weźcie, pomóżcie, no co wy tak nic nie piszecie na czacie? No nie, no. To jest chyba wróg. Nie, to jest nasz. To jest raczej nasz. Tutaj strzelają ciągle. A nic nie widzę. Tu nic nie widzę. Znowu jest ktoś wykryty, ja nie wiem. O, to jest chyba wróg. Ten jest chyba wrogiem. Tak, mi się wydaje, że to jest wróg. Zginął. O, dobra. Tutaj nic nie widzę w tych... Nawet tu żadnych blindów nie ma. Tutaj to... Choć coś tu poleciało. Teraz? Tak się czuli arciarze podczas II wojny światowej. A. Nieraz było tak, że ostrzelane były sojusznicze jednostki, bo poszło fake info. Wyobraźcie sobie, że tak będą wyglądały bitwy artą kiedyś, co nie? Przecież arciarze by przestali robić damage w końcu.
Najlepsze jest to, że ludzie robią damage, a ja się patrzę, co nie? A ja szukam czegokolwiek. To jest najbardziej smutne, że ludzie robią damage, a ja się patrzę. Widzicie jakąś kropkę czy coś, jakiś sygnał? Ciekawe, jaki jest wynik bitwy. Ja bym się śmiał, jakbyśmy wygrywali. Mam pomysł. On strzela gdzieś na lewo, więc chyba coś się dzieje po lewej na lewej flance. Tak wnioskuję, że on strzela na lewo. To jest nasz raczej. To jest chyba nasz. Co mówi mi, że tu może być ktoś tak jakby celował tu. Jak miasto wygląda? Ty. To jest chyba wróg. A to jest chyba nasz. To są chyba nasi. To mi się wydaje, że są nasi. O, strzelił ktoś coś, czekaj. O, tutaj coś. Aj! To chyba był wróg. To był chyba wróg. Strzały lecą na lewo. Skupmy się na lewej w takiej sytuacji. Tu mieliśmy... O, zginął nam Fok. Tu był Fok. Tu był Fok, on zginął. Czyli... Chyba lewa flanka ogólnie przegrywa. <laughs> Chyba lewa flanka przegrywa. To jest nasz raczej, tak? Bo bym nie zabił. I on mierzy tutaj. A tutaj... Nie widzę żadnych kropek. Coś się zapaliło, ale nie wiem gdzie. Tu nic nie widzę. Bazę mi przyjmuje! Co? Kto? O, tu jest! Grill! O kurna. Nie wiem, czy skupiłem celownik.
Trafiłem go! <laughs> Ciekawe za ile. Trafiłem go centralnie! Jaki prank! Chyba mnie widać. Chyba mnie widać. Nie! Zobaczmy wynik. 6,15! O kurde, 1000 damage'a. 1000 damage'a zrobiłem. To spoko! 1000 damage'a. 1000 damage'a zrobiłem. Uwaga, zobaczmy. 1000 damage'a zrobiłem. 1000 dymka. 1500! Trafiłem tego grilla za 600, TVP za 400, 705A za 411. I Bachationa ogłuszyłem. 1500 uszkodzeń to ja nie sądziłem, że zrobię. Nie sądziłem, że zrobię 1500. Napiszcie, czy sądziliście, że pójdzie mi aż tak dobrze, bo uważam, że to jest dobry wynik. Ten zrobił 3000, co prawda, tak? 3000, ale to nie zmienia faktu, że 1500 to jest wynik, który mnie cieszy. Myślałem, że poszło dużo gorzej. 500, 400, 400 i 500 i 600. No, piszecie tutaj, widzę, że nie sądziliście, że tak dobrze poszło. Wyglądało to kiepsko. Siemanero. Wszystkim siemanero, siemanero.